Włodarzom miast, też włodarzom Szczecina, warto przypomnieć. Obowiązek własny gminy to zadbanie o dach nad głową dla ludzi, którzy nie są w stanie zrobić tego we własnym zakresie. I wyprzedawanie zasobów miejskich, i oddawanie mnóstwa mieszkań za remont ludziom, gdy jednocześnie są osoby, które nie są w stanie same zaspokoić potrzeb, a dla nich tylko malutka pola mieszkań socjalnych w bardzo złych warunkach, bez łazienek, z toaletami na półpiętrze albo poza budynkiem, jest to coś, co jest po prostu niewiarygodne. Tak ludzi traktować nie wolno. Byłam dzisiaj świadkiem, jak mama, dzielna mama, samotna mama, która ma wśród swoich czworga dzieci dwójkę niepełnosprawnych, jedno koniecznie wymaga barier, bez barier architektonicznych budynku, jak na próżno obija się o różne bariery. Owszem, było prawie trzysta mieszkań przy szosie polskiej, nowych, pięknych, w zeszłym roku oddanych, jak już wiadomo było, że ta mama potrzebuje, ale są widełki tak ustalone, że po to, żeby dostać mieszkanie z niskim miejskim czynszem, trzeba mieć bardzo duże kwoty na taką rodzinę jak jej. Ona nie może tych bardzo dużych kwot mieć, bo niepełnosprawność dziecka ogranicza jej możliwość zarobkowania. Pułapka. Gdyby była bogata, to by mogła wnioskować o takie mieszkania z tanim czynszem. Nie jest bogata? To zostaje jej na drugim piętrze po bardzo krętych schodach, po, z popękanymi ścianami na klatce schodowej, bez łazienki, z toaletą na półpiętrze, miejsce, gdzie dla dzieci się nie nadaje. To jest coś, co boli. Boli i mam nadzieję, że miasto Szczecin bardzo poważnie weźmie sprawy do serca. Tak być nie powinno. Trzymajcie się, wasza Agnieszka. Pa.